Przed nami tydzień dla serca. Od jutra przez siedem dni będziemy zwracać szczególną uwagę na ten jakże ważny narząd. A o serce warto dbać, trzeba dbać. I to od najmłodszych lat po prostu mieć serce dla serca. Bartosz Kwiatek, dzień dobry. Zaczynamy program Fundacji Polsat. Jesteśmy dla dzieci. A razem ze mną w studio lekarze, specjaliści od serca, czyli kardiolodzy. Pani doktor Maria Miszczak-Knecht, krajowa konsultant w dziedzinie kardiologii dziecięcej z Kliniki Kardiologii Centrum Zdrowia Dziecka i pan profesor Łukasz Szumowski, Centrum Zaburzeń Rytmu Serca, dyrektor Narodowego Instytutu Kardiologii.
Dzień dobry.
Ale zanim przejdziemy do rozmowy, to chciałbym, żebyśmy zobaczyli, jak biją, jak pracują dwa serca mamy jej dziecka, jeszcze nienarodzonego.
W czasie ciąży to jest zupełnie inny rytm i to pięknie pokazują badania U S G, gdzie serduszko dziecka bije bardzo szybko. Im mniejsze stworzenie, tym serce bije szybciej.
To jest niesamowite uczucie słyszeć serce własnego dziecka i słyszeć od lekarza, że jest wszystko w porządku. Zastanawiałam się, czy bije i czy bije mocno i silnie e, i czy bije tak jak moje, czyli e, czy regularnie, czy nieregularnie, czy tak szybko jak moje, bo moje podobno bije szybko.
Serca dziecka i mamy biją zupełnie inaczej, jedno szybciej, jedno wolniej i one się w taki no, zaskakujący, niesamowity sposób łączą właśnie przez to krążenie łożyskowe, gdzie można powiedzieć trochę przenikają się wzajemnie. One nie, nigdy się nie mieszają, krew dziecka i krew mamy, ale substancje jedne i drugie przechodzą i to łożysko to jest taki, taki zwornik między mamą a dzieckiem. Wyrzut adrenaliny, zdenerwowanie, czy strach, czy ból, to wszystko przechodzi i oddziałuje na dziecko. W czasie ciąży kobieta ma ogromną pracę całego organizmu i tutaj to, ta czynność serca przyspiesza trochę bardziej. W czasie ciąży to jest obciążenie kilkukrotne układu krążenia. To tak jakby kobieta maraton biegła, prawda? To dziewięć miesięcy na początku wolniej, ale potem coraz szybciej, a już po urodzeniu to jest finisz maratonu. Można to tak porównać. No i wtedy oczywiście wszystkie patologie, które są, choroby, które są, nasilają się i, i trzeba coś z nimi zrobić. I jeżeli przyszła mama wie, że ma kołatania serca, to na pewno e, trzeba to e, zbadać, zorientować się, co to jest i jeżeli można, to załatwić przedtem.
Zaczęliśmy od tego, że przed nami ten tydzień dla serca. Co kardiolodzy myślą o takich akcjach, inicjatywach? Potrzebne są takie okresy dni w roku, kiedy faktycznie trzeba zwracać uwagę na ten nasz, nie wiem, mogę powiedzieć, że najważniejszy narząd?
Z tym tygodniem i dniem dla serca to jest trochę tak jak z Dniem Kobiet. No, na pewno warto w ten dzień bardziej zwracać uwagę na panie, ale w pozostałych dniach również, więc dbajmy o to serce i swoje, i swoich najbliższych, też poza tymi dniami serca. A mama, która ma dziecko w, w środku, no dba o swoje i o, i o to serce swojego dziecka.
A jak wygląda ta właśnie współzależność między sercem mamy a sercem dziecka?
Cały układ krążenia jest uzależniony od krążenia mamy. Tak naprawdę i to ten krążenie matki napędza układ krążenia serca. Stopniowo w czasie ciąży ono dojrzewa i staje się coraz bardziej samodzielne, ale do momentu urodzenia nie jest tak naprawdę samodzielne, tylko jest zależne absolutnie od krążenia matki.
Czyli to, co odczuwa mama w uproszczeniu dużym, odczuwa też dziecko i wpływa na to dziecko w brzuchu mamy?
No, oczywiście, no, wszystkie te substancje, które krążą w krwiobiegu mamy, no dlatego właśnie alkohol, dlatego używki, dlatego no, trucizny, które spożywa i wchłania matka, mogą e, przedostawać się do krążenia dziecka, leki. Ale e, pamiętajmy, że w ogóle serce to na początku jest taka rurka. I to jak dziecko się rozwija, to ta rurka się skręca, zwija i dopiero powstaje takie dzieli.
Dzieli.
To serce przechodzi przez te stadia rozwoju. No i mogą być z tego powodu różne kłopoty, mogą być wady rozwojowe, gdzie zabraknie któregoś skrętu, pozostanie jakaś dziura, która nie powinna być u zdrowego noworodka. Pozostanie jakiś kawałek mięśnia, który został pociągnięty, no i mamy potem arytmię. No to są takie rzeczy, które jak człowiek się zastanowi, jak to serce z takiej jednej cewy się zmienia w taki skomplikowany narząd, to aż ja to się zawsze dziwię, jak to się dzieje, że w ogóle jesteśmy zdrowi.
Ale najciekawsze jest to, że ta wiedza nasza, no dzięki badaniom prenatalnym głównie, niesamowicie się rozwija. I to, czego nie wiedzieliśmy jeszcze dwadzieścia lat temu, to dzisiaj już wiemy. Wiemy, że w pewien sposób możemy oddziaływać na to, co się dzieje z sercem dziecka. I tutaj takim dosyć istotnym elementem jest na przykład e, spożywanie zbyt dużej ilości polifenoli przez kobiety ciężarne, szczególnie w końcówce ciąży. Na przykład picie zielonej herbaty, spożywanie zbyt dużej ilości winogron czy e, owoców e, jagodowych typu truskawek. To jest właśnie spożywanie zbyt dużej ilości polifenoli. To bezpośrednio e, odpowiada za Przyspieszone zamykanie się pewnych struktur płodowych i w konsekwencji prowadzi do niewłaściwego rozwoju serca i do wady wrodzonej serca.
A jeśli chodzi o badania od tych najmłodszych lat, pani doktor już wspomniała o diagnostyce prenatalnej. Kiedy i jak bada się to serce dziecka i mamy, a w wypadku dziecka też sprawdza, czy jest wszystko w porządku, czy być może kardiolodzy są w stanie zaobserwować już na etapie życia płodowego wadę.
Oczywiście, że tak. Nawet jesteśmy w stanie interweniować na etapie tego życia płodowego. To znaczy samo badanie układu krążenia w ciąży to jest, to jest jak gdyby standardowy punkt opieki ginekologiczno-położniczej, czyli ginekolog-położnik w odpowiednim momencie w każdym trymestrze przynajmniej robi jedno badanie układu krążenia, czyli głównie serca. Jeżeli widzi, że pewne rzeczy nie do końca pasują do obrazu zdrowego płodu, wtedy kieruje na badanie do kardiologa perinatalnego, który już dokładnym badaniem U S G serca, dokładnym badaniem echokardiograficznym płodu jest w stanie ocenić pewne zawiłości.
Ale panie profesorze, to teraz powiedzmy też o sercu mamy, które musi być zdrowe, powinno, ale zdarzają się problemy, które trzeba rozwiązywać. I czy te choroby serca stoją na przeszkodzie i samej ciąży, no a jeżeli zdarzą się w trakcie, to jak tutaj działać?
No to jest, to jest bardzo duży kłopot. Myśmy mieli taką całą serię kobiet w ciąży, gdzie serce mamy bije dwa razy szybciej niż serce dziecka, dwieście czterdzieści na minutę. No i wtedy trzeba zrobić zabieg, który by korygował pracę serca mamy. Ale jest to taka sytuacja rzadka i dosyć taka no, stresująca dla mnie zawsze była. Mamy dwóch pacjentów na stole zabiegowym. Kładzie się mama, ale z nią się kładzie dziecko i jak przejeżdżaliśmy tym rentgenem w bardzo niewielkim stopniu, to widzimy jeden kręgosłup, a tutaj jest zwinięty taki robaczek, drugi kręgosłup. No i widać, że ta elektroda, którą wsadzamy przez żyły, przez pachwiny, biegnie nie wprost, tak jak zwykle to jest u człowieka dorosłego, tylko okrąża to dziecko, no i dochodzi do serca, no i tam trzeba robić zabieg. Myśmy opublikowali taką pierwszą, największą na, na świecie grupę pacjentów, których skutecznie żeśmy wyleczyli.
Serce to fascynujący narząd. Państwo to udowadniacie. My poznajemy teraz kolejne, czy odkrywamy kolejne tajemnice serca.
Serce człowieka zaczyna bić od pierwszego miesiąca życia płodowego i tak naprawdę w tamtym okresie podlega bardzo intensywnemu procesowi rozwoju i kształtowania się. Rozwija się coś, co pełni bardzo ważną i e, praktycznie rzecz biorąc życiową funkcję.
Myślę, że życie płodowe to jest ten okres, kiedy serce nie tylko rośnie, ale zachodzi też szereg zmian w jego budowie i funkcji. Drugi moment to jest, kiedy się rodzi. W pierwszych dobach zachodzi szereg zmian związanych z przejściem wielu funkcji organizmu na życie poza łonem matki, na oddychanie płucami, odżywianie przez jelita i to wymaga też zmian adaptacyjnych w układzie krążenia. Serce rośnie razem z człowiekiem i takim bardzo ogólnym przybliżeniem jest, że ma wielkość pięści, natomiast tak naprawdę jest nieco większe, prawdopodobnie ma wielkość tak dwóch złożonych z sobą dłoni. I dla przykładu chciałem pokazać, to jest serce noworodka, mieści się praktycznie rzecz biorąc na palcach dłoni człowieka dorosłego. Nieco większe jest serce niemowlaka, to jest serce dziecka trzyletniego, a to już jest serce nastolatka. Jedne z najczęstszych wad serca to są ubytki w przegrodach międzyprzedsionkowych, międzykomorowych i te dziś leczymy z dobrymi wynikami. Natomiast wady bardziej skomplikowane stanowią duże wyzwanie dla kardiologów i kardiochirurgów, dlatego że w przypadku tych najbardziej skomplikowanych wyniki leczenia nie zawsze są pewne. Nie ma zaleceń, które by mówiły, że każde dziecko musi być przebadane przez kardiologa. Są to grupy ryzyka, które, w który, wśród których są dzieci ze szmerami, dzieci z omdleniami, dzieci z, uprawiające sport. Przede wszystkim wśród sportowców wykonuje się badanie elektrokardiograficzne, czyli E K G, jako pierwszą linię przesiewu. Natomiast pozostałe wady tak naprawdę zawsze niosą za sobą ryzyko jakichś odległych powikłań i dlatego staramy się tych pacjentów mieć pod swoją opieką przez całe życie.
To zanim o tej profilaktyce, to jeszcze chcę zwrócić uwagę na te wydrukowane serca w technologii trzy D. To od razu no, kojarzy nam się z rozwojem i postępem i różnymi narzędziami, z których współczesna medycyna e, korzysta i, i także państwo. Jakie to ma znaczenie w kardiologii, w kardiologii dziecięcej i co się takiego wydarzyło?
Kolosalne. Naprawdę kolosalne. Bardzo duży sposób nam ułatwia ocenę tak naprawdę stanu anatomicznego. Kardiochirurgom ułatwia podjęcie pewnych decyzji, wyboru pomiędzy techniką, sposobem, użyciem odpowiednich narzędzi, czy nawet elektrofizjologom też potrafi odkryć pewne anomalie wewnątrzsercowe, których nie widać przy y, klasycznych, takich jak badanie echokardiograficzne, metodach obrazowania serca.
No, tych narzędzi teraz jest coraz więcej. Niedawno u nas pojawił się na przykład robot magnetyczny, gdzie zaczynamy już upodabniać się do gamerów, bo w tym robocie, który mamy, stoi fotel gamingowy, jest joystick, są podkładki pod ręce, wielki ekran przed nami, trzy D.
Troszkę tak, troszkę tak.
No i generalnie zabieg polega na tym, że sobie siedzę i ruszam joystickiem albo myszką, a tam pacjent leży i tam ten robot porusza elektrodą. Mało tego, ostatnio robiliśmy wspólnie zabieg z koleżanką, która była zupełnie poza Polską. W związku z tym u tego pacjenta można robić zabieg z, ze świata.
To powiedzcie Państwo teraz, wracając do profilaktyki, jak to serce dla serca mieć i dbać od najmłodszych lat, żeby ono było zdrowe, silne, miarowo biło, e, pracowało. Powiedzieliśmy o tym, co się dzieje u mamy, co się dzieje w brzuchu mamy, a teraz dziecko się rodzi i chcemy, żeby miało zdrowe serce.
Ja myślę, że najważniejszą częścią profilaktyki i dbania o serce to jest mieć serce. Jak się jest życzliwie nastawionym do otoczenia, to ilość stresu, ilość e, jakichś negatywnych emocji, adrenaliny, przewlekłego stresu, który przecież w tej chwili dotyka dzieci, stanów depresyjnych, które wynikają często, są reaktywne, wynikają z jakichś sytuacji dookoła w otoczeniu domowym czy szkolnym. No im bardziej będziemy my nastawieni życzliwie do innych i inni do nas, tym mniej tych obciążeń tak naprawdę psychogennych będą miały nasze dzieci.
To rzeczywiście przekłada się bardzo w taki sposób somatyczny na, na to, jak funkcjonuje nasze serce. I to jest jeden aspekt, ten emocjonalno-psychologiczny. Drugi aspekt jest oczywiście czystym aspektem prozdrowotnym, gdzie po pierwsze od małego wyrabiamy nawyki y, dotyczące w, w, sportu i aktywności fizycznej, która nie musi być zawodniczą aktywnością, ale regularną, bo jeżeli mamy wysiłek fizyczny, to mamy też uwalniane endorfiny, dobrze się czujemy, mamy dobre samopoczucie po tym wysiłku fizycznym. Po takim machaniu joystickiem, palcem niekoniecznie, ale mamy pewien poziom stresu i to jest widać na przykład, jeżeli opisujemy, opisujemy badania E K G u młodych osób, gdzie jest gra telewizyjna czy rozmowy na, w forach społecznościowych i to tętno jest bardzo szybkie, a nie idzie za tym odpowiednia praca naczyń krwionośnych poprzez rozszerzenie tych naczyń, poprzez zapewnienie odpowiedniego przepływu przez mięśnie.
Palcem.
I to wszystko prowadzi w konsekwencji właśnie do takich objawów.
Też trzeba pamiętać o jedzeniu.
Tak.
Otyłość. Otyłość, która ogranicza ruch i to jest sprzężenie zwrotne niestety dodatnie i ono powoduje potem choroby układu krążenia.
Tak.
To tak sobie myślę, że do tego można jeszcze potem dodać brak snu, bo jest ciągłość i
To oczywiście.
Tak, tak, tak.
uzależnienie, plus substancje psychoaktywne, które, po które też dzieci sięgają.
No bo musimy funkcjonować.
Oczywiście i to niestety jest też plaga, to znaczy już coraz częściej słyszy się o tym, że żeby zdawać egzaminy, klasówki, matura, studia, no to są psychoaktywne substancje, no bo musimy być aktywni. No to są poważne problemy zdrowia psychicznego, ale też nie tylko psychicznego, bo to są problemy tak naprawdę serca.
To jak często albo czy w ogóle serce dziecka powinno być badane?
Znaczy są badania przesiewowe u, Dzieci, które wykonują lekarze podstawowej opieki zdrowotnej czy też pediatrzy i jak najbardziej one są wystarczające do tego, ażeby zrobić taki screening, taki przesiew, gdzie podejrzewamy coś i wtedy kierujemy oczywiście do specjalisty na, na badania szczegółowe.
Ale jeżeli widzimy, że coś się dzieje nie tak, jeżeli dziecko blednie, ma zasłabnięcia, ma jakieś kołatania, czasami trzeba przytulić dziecko i przyłożyć ucho do klatki piersiowej, posłychać, jak to serce bije. Jeżeli ono bije nierówno, jeżeli bije bardzo szybko, to to są takie sygnały, gdzie warto swojego lekarza rodzinnego zapytać, czy przypadkiem nie trzeba czegoś zrobić. Jeden aspekt jest ważny, jeżeli dziecko zaczyna trenować już tak zawodniczo sport. Zawsze warto zrobić E K G.
Czasami jest tak, że problemy z sercem są wrodzone. To poznajmy teraz Natana, podopiecznego Fundacji Polsat, który właśnie zmaga się z wrodzoną wadą serca.
Natanek ma trzy latka, teraz pierwszego kwietnia będzie miał dokładnie trzy lata. Natanek ma wrodzoną wadę serduszka, była to wada ubytek przegrody przedsionkowo-komorowej. Na badanie prenatalne poinformowano mnie, że jest wada, wysłano mnie na echo serca płodu. Powiedziano mi też na badania prenatalne, że jeśli Natanek się urodzi w terminie, no to możliwe, że przeżyje, no bo nie ma takiej pewności. Jeśli przed terminem, no to są bardzo małe szanse na przeżycie. Natan się urodził w trzydziestym tygodniu. Pierwsze półtora miesiąca, no to była walka o przeżycie każdego dnia. Miał dwie operacje, jedną po porodzie i potem miał docelową operację, ubytek przegrody przedsionkowo-komorowej miał operowany właśnie. Operacja była za granicą w Szwajcarii, w Genewie. No ale muszę powiedzieć, że było, nie można powiedzieć, że dobrze po takiej operacji, ale chyba lepiej niż lekarze się spodziewali. Bardzo szybko doszedł do siebie, także wszystko w jak najlepszym porządku było.
Tak? Uuu.
Rozwojowo jest jak najbardziej wyglądem zdrowy, także jest bardzo żywy, uśmiechnięty, szczęśliwym dzieckiem, także nie można nic powiedzieć. Ale zaczyna się coś dziać z serduszkiem, blokuje się odpływ z lewej komory serca, no i zaczyna mu tam ponownie coś narastać, także będzie musiał mieć reoperację. Bardzo się boję. Jak serduszko właśnie nie są pewni, czy na pewno nic nie będzie się działo. Ale na tą chwilę jest to dla lekarza ostatnia operacja. Także jest to moja największa nadzieja, żeby był normalnym, szczęśliwym dzieckiem.
A Państwo, wysyłając S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden, możecie wspierać Natana i innych podopiecznych Fundacji Polsat. Wracamy do tej diagnostyki na etapie jeszcze ciąży. To są takie narzędzia, które pozwalają przygotować Kardiologów, kardiochirurgów na interwencję od samego początku?
W czasie mojej pracy zawodowej, już kilkudziesięcioletniej, powiedziałabym, że dokonał się pewien cud, ponieważ kiedyś rodziły się dzieci i była to niespodzianka, z jaką wadą serca się urodzą. Dzisiaj jesteśmy zdziwieni, jak urodzi się noworodek i okazuje się po porodzie, że ma wadę wrodzoną serca. Rozpoznania mamy już przed urodzeniem dziecka, w związku z czym jest oddział przygotowany, że w danym czasie się urodzi noworodek. Czasami trzeba poczekać, ale są noworodki, które wiemy, że musimy przyjąć na oddział kardiologii natychmiast po urodzeniu. Zdarza się również, że dochodzi do urodzeń w miejscu po to, ażeby skrócić czas przejazdu dziecka od narodzin do sali, na której będzie konieczna pierwsza ratująca życie interwencja.
Współpraca między dziecięcymi kardiologami a dorosłymi kardiologami to jest niesłychanie istotna, bo ten pacjent, który tak. kończy lat szesnaście, siedemnaście, no zaczyna trafiać pod naszą opiekę już tych kardiologów od dorosłych. No i prowadzimy dalej tego pacjenta pod opieką i ta, ta wymiana tej wiedzy, wymiana doświadczeń, to właściwie wspólne prowadzenie pacjenta od urodzenia aż do, no, do późnej starości jest niesamowita.
Jeszcze Państwa muszę zapytać o ruch. I to też odwołamy się do jeszcze kobiet w ciąży. Jeżeli mama w ciąży uprawia sport, jest aktywna, to to też przechodzi i oddziaływuje na dziecko?
No, oddziaływuje.
Oddziałuje na ogólny dobrostan i matki, i, i dziecka w sposób zasadniczy.
Im zdrowsza mama, tym zdrowsze dziecko, ale też sport i aktywność daje szybsze krążenie u mamy, daje szybszą wymianę, daje lepsze utlenowanie krwi, daje milion rzeczy, która powoduje, że taki stan równowagi organizmu jest prawidłowy. No i to dziecko może wtedy czerpać przez to łożysko od mamy te substancje dobre. Ja mówię, że najlepiej jak to wszystko idzie gładko. Jak...
Zespół naczyń połączonych.
Tak.
Działając tutaj modulujemy jednocześnie odpowiedni poziom, no przede wszystkim glikemii i węglowodanów, co jest bardzo ważne również dla rozwoju dziecka.
Więc sport u kobiet w ciąży jak najbardziej, oczywiście poza sytuacjami, kiedy jest na przykład zagrażające odklejenie łożyska, to wtedy nagle dziecko, które jest przecież pod wodą, traci oddech. Nie ma jak, nie ma jak być natlenowane przez to łożysko, przez tą krew mamy.
To wracając do początku i podsumowując nasze spotkanie, tydzień dla serca i jakie w takiej pigułce Państwa rekomendacje, rady dla serc najmłodszych, żeby były w jak najlepszej kondycji?
Przede wszystkim, żeby rodzice dbali o ogólne zdrowie dziecka, czyli nie przekarmiali dzieci, dbali o jego dobry stan emocjonalny, o dobry stan fizyczny. To na pewno unikniemy wielu chorób nabytych, które są tak naprawdę największą domeną kardiologii dorosłych.
To ja tylko mogę na koniec powiedzieć, że Państwa rady to nie tylko na najbliższe siedem dni i tydzień, tylko to są rady na...
siedemdziesiąt lat.
Tak jest, na życie. Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.